Dobra. Ja tasuję. Wykładam sobie. Raz, dwa, trzy, cztery. I z tych tworzę twoją planszę. A i co, żółty? Żółty mi tu nie pasuje, dam sobie tu. Dobra. Ja jestem gotowy. Ty jesteś gotowy?
No.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. I moje raz, dwa, trzy, cztery.
Hej, co ty masz dwa plusy, a ja zero.
No to będziesz następnym razem miał plusy. Tak?
A ty masz mieć same minus.
Same minusy mam mieć? Dobra. Jak chcesz, żebym miał same minusy, to mogę ci wymienić. Dobra. Ale jak normalnie będziemy grali, to bez oszukiwania. Tak? Gramy?
Mhm.
No to masz dwie akcje. Tylko nie tak szybko, ja też muszę cię zastanowić, tak?
Niebieski, czerwony, zielony, żółty.
Mm. Mam fioletowy, zielony, żółty, niebieski. Dobra, ja robię pierwszą akcję. Fioletowy.
Ja też pierwszą.
Czekaj. Yy. Siup. Niebieski, żółty, fioletowy, zielony. Mam pierwszy pasek i teraz mogę jeszcze coś przełożyć. Mm, niebieski, zielony, czerwony, żółty.
Niebieski, zielony. Czerwony, zielony. Skończyłam robić wszystkie ruchy.
No to bierz sobie ten żeton. Dobra. Ja wymieniłem i udało mi się ułożyć niebieski, zielony, czerwony, żółty. Tak na szybkiego. Myślałem, że cię wyprzedzę, ale oczywiście nie. Dobra. Wszystkie swoje akcje wykonałeś?
No.
I wziąłeś żeton. Dobra. Dokładam ci jeden pasek i ja dokładam sobie dwa. I lecimy. Hmm. Ten byłby fajny. Niebieski, żółty, fioletowy, czerwony. To ja robię tak. I mam. Dokładam. Aha, tutaj mam minus, przydałby się jakiś plus. Hmm. Tak ułożyć. Albo tak.
Zrobiłam wszystkie ruchy znowu.
No to bierzesz żeton szybkiego gracza.
Dobra. Czerwony, zielony. Mam gdzieś coś takiego. Mam tutaj, ale już brałem. Tego już nie ułożę. Niebieski, fioletowy. Mam gdzieś coś takiego, nie mam.
Dwa.
Zielony, fioletowy. Nic nie mam. Poczekaj na mnie. E, Dobra, niebieski, żółty, fioletowy, zielony. To ja sobie tutaj tylko obrócę. Dobra, ja też wykonałem wszystkie ruchy. Dajemy sobie jeszcze pasek. O, ten jest lepszy. No i zaczynamy. Żółty, fioletowy,
Czerwony. Jeszcze niebieski, żółty. Nie mam niebieski, żółty. Mam.
czerwony, niebieski. Mam czerwony, niebieski.
Dlatego dam tu.
Fioletowy, czerwony, niebieski.
Nie dam to.
Tutaj. I
I tu.
czerwony, zielony. No ale żółty, fioletowy mi nie pasuje.
Wezmę tego. Skończyłem.
To bierz żeton szybkiego gracza.
Znowu.
Czemu ja mam te, tyle tych minusów, co?
No bo się wymieniliśmy.
Uh-huh. Dobra. Biorę tu czerwony, zielony, żółty i ten oddaję. Dobra, dokładam sobie jeden.
A ja mam dwa minusy.
O, a teraz mi się plus pojawił, kiedy go potrzebowałem wcześniej.
Dobra.
Dobra. Czerwony, zielony, żółty, fioletowy.
Niebieski, fioletowy.
Robię sobie tak.
Muszę znaleźć żółty.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. No dobra, lecimy na szybko. Żółty, fioletowy.
Ten, tego,
Tutaj.
tu.
I mogę jeszcze sobie zrobić...
Fioletowy, zielony, żółty,
Czekaj, ja już nie pamiętam, co zrobiłem. Tak się skupiłem, że teraz nie wiem. Hmm.
żółty, czerwony. Żółty, czerwony, nie ma żółty, czerwony. Tu sobie...
Chyba mogę tutaj obrócić. Hmm.
Mm.
Czerwony, żółty, fioletowy, niebieski.
Mm. Znowu zrobiłem wszystkie ruchy.
No i znowu masz <laughs> żeton, tak?
Już sobie wziąłem.
Czerwony, żółty, dobra, fioletowy, robię sobie później ten ruch. No, ja też już zrobiłem.
Ja go nie brałem.
Ja też już zrobiłem.
Nie dajesz, nie dajesz mi czasu do namysłu.
Nareszcie.
Czerwony, żółty, fioletowy. Ale tu sobie sobie zrobię niebieski od razu.
Aha, tego układałem.
A czekaj, czekaj. Ja... Nie, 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 nie. No dobra.
Fioletowy, zielony skończyłem. Jeden pasek. Żółty, czerwony, to zmienię na ciebie.
Dobra.
I dam ciebie tutaj. Skończyłem.
Dobra, chciałem niebieski. Niebieski, żółty, nie, niebieski, czerwony, tak chciałem użyć. Niebieski, czerwony, żółty, fioletowy. Czyli na razie robię tak. Gotowy. Tutaj. I...
A ja biorę dwadzieścia pasków.
Dobra. Poczekaj, może być teraz już mało pasków, może będziemy teraz musieli je przetasować. Yy, wiesz, jak chcesz, możesz ten wykorzystać żeton i sobie jeden pasek przemieścić.
Nie chcę.
Yy, ja mogę jeszcze coś wymienić. I chcę skorzystać z tego. Może w taki sposób. Fioletowy, czerwony, żółty, niebieski. Tylko teraz fioletowy i czerwony trzeba.
Ja mam fioletowy, czerwony.
Mam fioletowy, czerwony, ale w złym kierunku. A mogę, mogę, mogę.
Zrobiłeś wszystkie ruchy?
Czerwony. Tak, i teraz będziemy tasować. Tasować. Poczekaj, bo jest za mało pasków. Ej, nie tak. Tu. Chcę zdobyć punkty za najdłuższe ciągi. Dobra, zbieramy paski. I rozumiem, że, że ten, że masz więcej żetonów niż ja. Wiesz, wziąłeś teraz żeton? Że znowu byłeś pierwszy?
Yy, no nie.
Przegram samymi żetonami. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz yy, już nie gramy jednocześnie. Teraz tak. Yy, możesz...
Mm.
Czekaj, czekaj, czekaj. Liczymy, ile mamy pasków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
jedenaście.
No to ty masz najmniej pasków, zaczynasz. Nie musisz płacić. No ty zaczynasz, ja czekam.
Żółty, niebieski. Mam żółty, niebieski, ale fioletowy, zielony też mam.
No, pierwszy ruch.
Mm. Nie, nie tu. Bo sobie zepsuję to, co chciałem zrobić.
Mhm.
Mm. <laughs> Mm.
Czerwony, niebieski w złą stronę. Zielony, fioletowy, znów w złą stronę. Czerwony, zielony. Yy, tutaj go dam, a później sobie zrobię.
A jaki oddasz? Jakiś musisz oddać. Później sobie zrobisz, jak ci go zabiorę. Teraz moja kolej.
To będę układał coś innego.
Dobra. To się zastanów, czy jakbyś za, za żeton chciałbyś jakiś pasek przemieścić. Jak nie, to spoko. Dobra, czyli ten mam ci nie podbierać, okej. Nie, zrobiłem za długi pasek.
Jest!
Cały misterny plan. Kurczę.
Coś.
Ale się władowałem.
O, super, super, super!
No dobra, trudno. Dobra, to...
A patrz na mnie, ja mam dwa takie same ciągi po pięć.
Świetnie. A ja właśnie sobie skasowałem bardzo dużo punktów. I nie mam żetonu, żeby, tego, żeby to naprawić. Mm, dobra, zielony, fioletowy nie mam. A tu wszędzie potrzebny jest zielony, fioletowy. Mam. Zielony, fioletowy.
Ja też mam.
I dołożę go sobie mm, gdziekolwiek. Dobra. Zielony, fioletowy. Czerwony, niebieski. Nie mam nigdzie czerwony, niebieski.
A ja mam czerwony niebieski.
Ani, ani czerwony, niebieski, ani niebieski, czerwony.
Masz czerwony niebieski.
No tak. Dobra, to zrobię tak. Eee, fioletowy, zielony, to sobie trochę tam dam, to dam tu.
A,
I tak. Niebieski, czerwony dam tu.
nie? A jaki oddasz?
Tu trochę przesunę. No nie wiem, oddam ten. Ten. I zrobiłem sobie o tego. Dołożę go tu.
Skończyłeś?
Nie, mogę jeszcze coś przełożyć tutaj. Yy, I mam jeszcze fioletowy, zielony, którego nie mogę przełożyć. <laughs> Ale mogę ten zamienić. Tu i wezmę sobie ten. Tak? Nie, nie mogę. Ale plan był dobry. Yy, fioletowy, niebieski. Ja nie mam, mam za mało niebieskich. Yy, żółty, niebieski trzeba zrobić. Dobra, tu przykładam, teraz ty. I pasek jeszcze dokładam.
A, ju, ju.
Tu chciałem go sobie ułożyć. Jak ja go chciałem dać? Tak czy nie? Mm. Mm. Ten by był lepszy. Fioletowy, zielony. Hmm. Niebieski, czerwony mam. Tylko źle. <laughs> Uuu. Uuu. E, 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 nie jest tak źle. Dobra, jest tak <laughs> źle. Źle dołożyłem.
No to później sobie dołożysz. Ja, ja też nie jestem w stanie wszystkiego ułożyć.
Dobra, to... Jeszcze raz.
Wracasz tak, jak było wcześniej?
Tak. Ej, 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 ej. Aj. Albo później sobie ułożę jeszcze fioletowy.
Dobra. Teraz ja? Dobra. Zielony, niebieski. Mam gdzieś. Jest zielony, niebieski. Fioletowy, czerwony. Jest. Czyli tak, ja oddam tego. Chcę ułożyć ten.
Wiedziałem.
Czerwony, fioletowy.
Oj.
Przestań ruszać, proszę. I mam zielony, niebieski, fioletowy, czerwony.
Dobrze. A nie mogę. Ja mam tu trochę za dużo białego.
Tu. I teraz powiedz, ja tutaj tak wymieniłem, tak?
Tak.
I teraz mogę jeszcze coś tutaj przemieścić. I... Aha.
Ten.
Żółty, fioletowy, niebieski, zielony.
Żółty.
I ja już wszystko zrobiłem. Teraz ty. Uff, dobrze. Ale kombo.
No później.
No i paski wszystkie ten.
No ale później no.
Dobra, pomogę. Dobra. I coś jeszcze możesz zrobić?
Tak, mogę wymienić. Niebieski, żółty, obrót. I mamy.
Dobra. Czyli teraz będziemy podliczać punkty, a to będę potrzebował kartki papieru. Dobra. Dzięki za grę i zaraz podliczymy punkty. Idę po kartkę papieru.